Witajcie w nowym filmiku. Postanowiłam, że pomiędzy kolejnymi tutorialami wstawię taki krótki filmik, co ostatnio u mnie się dzieje. Zobaczcie, tu mam mnóstwo nowych włóczek. Wpadłam w szał zakupowy, muszę się do tego przyznać. A to wszystko za sprawą sklepu. Może wezmę troszkę wyżej. To wszystko za sprawą sklepu, <clears throat> sklepu z włóczkami, który z powodu podnieśli tam, był nowy właściciel, podnieśli czynsz dwukrotnie i z tego powodu zdecydowali się właśnie na taką wielką wyprzedaż. Będzie sklep bądź przenoszony, bądź zamykany. Ja do tego sklepu kawałek jechałam. Muszę Wam powiedzieć, że ogólnie w Norwegii jest taka mocna tradycja, jeżeli chodzi o rękodzieło, jeżeli chodzi o robienie na drutach, na szydełku. I musicie mi uwierzyć, że stałam w kolejce, bo ta wyprzedaż to było 40-50%, ja stałam w kolejce 2 godziny, żeby kupić to, co kupiłam. Więc zapraszam Was do małej takiej prezentacji. Tak szybko Wam nadmienię, właśnie wszystkie te rzeczy są z Wszystkie te włóczki są z firmy Sandnes Garn. Sandnes to jest takie, w ogóle ten Sandnes Garn to jest taka fabryka norweska z ponad 130-letnią tradycją. Taka najbardziej znana w Norwegii. To jest <clears throat> dosyć daleko ode mnie. Większość tej włóczki mam stąd. Dosyć daleko, to jest około 7, od Oslo to jest około 7 godzin jazdy samochodem, więc to jest kawałek. Niemniej jednak oczywiście można się zaopatrzyć w ich wełnę, ponieważ dystrybucją zajmuje się wiele sklepów. Jest to bardzo popularna ta włóczka Sandnes Garn. I myślę, że najczęściej wybierana też przez Norwegowie. Oni cenią właśnie bardzo swoje produkty, wszystko swoje, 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 więc też i swoją włóczkę. I ja chciałabym Wam pokazać, podzielić się z Wami, co takiego upolowałam. Oczywiście miałam zamiar sobie kupić też i druty nowe, i guziki, i jakieś tam inne rzeczy, ale uwierzcie mi, że złapałam tylko to, co potrzebowałam tak mniej więcej na nowe projekty, z myślą o nowych projektach. I stanęłam w kolejce, bo w sklepie ta kolejka była potężna, więc żeby po prostu już nie kombinować, nie kręcić i też tak szczerze powiedziawszy, to kolejka była daleko za sklep i ja już się nie chciałam w tej kolejce tam po prostu stać i znowu stać dalej w kolejce, przyciskać się między ludźmi i tak dalej, więc stanęłam do kasy, w kolejce do kasy, której stałam jeszcze kolejne pół godziny co najmniej. No dobra, to co ja tutaj mam? To jest alpaka. Jest to 100% czystej alpaki. Bardzo dobrej jakości włóczka. Piękny kolor. To jest włóczka na druty w rozmiarze 3,5 i ja kupiłam jej, mam tu 2, 4, 6, 8, 10 motków tej włóczki. Planuję z niej zrobić sweter dla mojej siostry, która bardzo lubi właśnie taki kolor niebieski. Następnie kupiłam mini alpaka. To też jest 100% czystej alpaki, ale mini alpaka to jest przeznaczona właśnie, ona jest taka mięciutka, przeznaczona jest dla dzieci. I to jest na druty numer 3. Też trochę kupiłam tej włóczki, popatrzcie. Mam tutaj 2, 4, 6, 8, 8 włóczek tego kolorku. Będę chciała zrobić taki kombinezon. No i dalej to już poza tą alpaką to mam włóczkę z merynosów, oczywiście moja ulubiona. Takie kolorki. Włóczka z merynosów, 100% Superwash Merino. To też jest na druty 3,5. Też kupiłam sporo tego kolorku na kombinezon dla chłopczyka. To też sobie tak zaplanowałam. Mam tutaj 6, też 8. 8 sztuk. Poza tym z tej włóczki, tak to też to jest włóczka z merynosów, a ta jest Thin Merino Wool, czyli troszkę cieńsza, ale też właśnie, o tu nawet piszę, zobaczcie, że ta fabryka jest od 1888 roku. Ponad 130 lat, tak? I tu ta włóczka jest na druty w rozmiarze 3. Troszkę cieńsza. Czyli taki kolorek, to jest tak zwany kolor lodowo-niebieski. Kupiłam też w kolorze brudnego różu. Też ta sama, Thin Merino Wool, tak cienka włóczka z merynosów, 100%. Włóczka z merynosów Superwash, którą można prać w pralce. I ona ma na 3, na druty w rozmiarze 3. Oprócz tego mam jeszcze, to jest już, popatrzcie, też cienka włóczka z merynosów na druty w rozmiarze 3 w takim kolorze kremowym. Też kupiłam sobie kilka motków. Wzięłam 6, żeby sobie zmieszać, bo jak będę robiła żakardy tymi kolorami. No i cała paka czerwonej włóczki, też tej samej, tej włóczki z merynosów, tej cienkiej, na druty w rozmiarze 3. Przeważnie robię z takiej włóczki podwójną nicią. I kupiłam czerwone właśnie na sweterki takie świąteczne, więc dużo czerwonego. Ale mi się wydaje, że ten czerwony to jest w zasadzie taki trochę wiśniowy. No ale kupiłam całą pakę, zobaczcie, tutaj jest 20 sztuk, więc starczy na trochę i mogę robić spokojnie podwójną nitką.
I to w zasadzie tyle. Popatrzcie, trochę jest tych włóczek. Trochę wydałam też kasy, muszę się przyznać. Ale jestem bardzo zadowolona z tych zakupów. Dodatkowo miałam na te włóczki właśnie z merynosów 40% i na alpakę też 40% przeceny, więc myślę, że to bardzo się opłaca. I co więcej, u mnie to są już takie włóczki, które to są plany na nowe rzeczy, a z najbliższych tutoriali to na pewno będzie sweter ten z bąbelkami, który pokazywałam ostatnio. Jestem też w trakcie sukienki, robienia tutorialu na sukienkę, a także na sweter taki rozpinany, ale to już niebawem. Na dzisiaj to taki krótki, króciutki filmik o włóczkach, które bardzo lubię, włóczki z merynosu, wiecie, że ja je uwielbiam i mam nadzieję, że taki krótki filmik od czasu do czasu będę też wrzucać i taki filmik też spodoba Wam się. To na dzisiaj już wszystko. Widzimy się już niebawem. Obiecuję, że już niebawem wrzucę ten, muszę tylko edytować ten film z swetrem z bąbelkami i wrzucam go na kanał. Także do usłyszenia, do zobaczenia niebawem. Miłego dnia, pa pa!